Cześć moi drodzy, kolejny dzień, kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić bardzo fajny stolik w stylu takim vintage, można powiedzieć. W bardzo fajnym stylu i bardzo małym kosztem. Także jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Kupiłem taką szpulę po kablu w Zduńskiej Woli. Pozdrawiam serdecznie, Jakub. Piękna szpula, bardzo dobre drewno, idealna wysokość na stolik. Jaki jest plan? Pierwsza rzecz to przeszlifuję tutaj te wystające śruby. Następnie przeszlifuję górę i tą część do gołego drewna. Założyłem tarczę do metalu i zaraz pokażę Wam na tej śrubie, jak się zmieni. No i zobaczcie, śruby pięknie przeszlifowane i teraz nie będą w ogóle przeszkadzać. Zanim zmienię tarczę do metalu na tarczę do drewna, to jeszcze przeszlifuję wszystkie te łączenia metalowe. Te zszywki, chyba tak to się nazywa. Śruby przeszlifowane, tak to śmiesznie wygląda. Idę teraz po tarczę do drewna. Tu chciałem Wam pokazać, jak wygląda już jedna przeszlifowana deska. Jest naprawdę bardzo przyjemna już w dotyku. Przepiękny kolor drewna wyszedł. No i teraz pozostało mi przeszlifować pozostałe. Włączam timelapsa. Dam chwilę odpocząć szlifierce kątowej, bo nieprofesjonalny sprzęt, żeby się nie zajechała. No i tak to wygląda, takie porównanie. Jeszcze na pewno troszeczkę wezmę niektóre deski, podokręcam, bo też szywki po latach troszeczkę popuszczały w niektórych miejscach. Tutaj szczególnie to widać. Widzicie, jak się rusza. Także wezmę wkręta od spodu, bo nie będzie go widać, a deskę przepięknie przytrzyma. Tutaj blat już jest praktycznie bardzo, bardzo przyjemny w dotyku, ale jeszcze go wygładzę takim czymś. No pięknie, stół nabrał jeszcze bardziej jasnego koloru. Teraz idę po palnik. Teraz jeszcze biorę papierek ścierny i pomiędzy deskami przeszlifuję troszeczkę. A teraz wykorzystam japońską metodę opalania drewna Shou sugi Ban. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Zaraz tutaj zobaczycie poprawną nazwę. Palnik za 15 zł z przesyłką. Wkłady, kartusze takie gazowe 225 gram marki Tyros. No i jedziemy z tym tematem.
Jedna deska zrobiona. No i powiedzcie, nie ma to klimatu? No coś cudownego. Teraz czas na cały stół. Tu tak wziąłem jeszcze ponad połowę, żebyście zobaczyli różnicę. No klasa. Klasa, jestem zachwycony z efektu. Przed, po. Oczywiście to jeszcze wyschnie, będzie ładniejszy efekt. No i co? Trochę farby. Tu gdzieniegdzie, gdzie już przyschnęła, widać, jak to wygląda. Moim zdaniem nawet to pasuje. Zanim wezmę tutaj, zaolejuję górę, jeszcze opalę dół. Tylko tutaj już nie będę szlifował, ponieważ no to jest główny blat, a to taki po prostu, żeby wizualnie ładnie wyglądało.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
I co? Góra opalona, śruby pomalowane, dół opalony. Prezencja tego jest moim zdaniem niesamowita. Bardzo proszę, napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba, bo dla mnie to jest mistrzostwo świata. A teraz olej, który zobaczycie, co zrobi ze słojami drewna. Ponieważ będę jadł na tym stole, to użyję takiego oleju do drewna, do żywności, który dostałem od Radka z klubu armwrestlingowego. Radku, dzięki jeszcze raz, właśnie teraz przyszedł czas, po ponad roku <laughs> wreszcie wykorzystam i to do jakich celów. Także jedziemy z tematem. Tutaj pokażę wam tylko kawałeczek, żebyście zobaczyli, o co chodzi. Drewno suchutkie i tak dalej, zobaczcie. Po przetarciu, na tym fragmencie tylko, od razu. No widać kolosalną różnicę, a po pomalowaniu całego zaraz wam pokażę. Macie porównanie, tą deskę zaolejowałem, te jeszcze nie są. Ciemniejszy odcień i bardziej głębia, wychodzą te słoje, no efekt jest piorunujący. Jeszcze nie jest skończony, bo coś tam dodam, ale tak się prezentuje. Tak się prezentuje, no jestem zachwycony z efektu. O, kawałeczki gąbki. Zaraz to jeszcze jak przeschnie wezmę zamiotę. No mi się niesamowicie podoba taki stolik. Piękna sprawa.
Tu jest ostatni element do stolika, czyli lina jachtowa, taka fajna. Na koniec dałem linę i delikatnie opalam takie, wiecie, wystające elementy, żeby ładnie wyglądała, no i żeby się nie strzępiła później. I tak, moi kochani, prezentuje się gotowy projekt. Pierwszy raz w życiu robiłem coś takiego, także no, efekty są jakie są. Jeżeli chodzi o tą linę, no, nie jestem bogaty, także kupiłem tyle. W przyszłości, jak będę miał trochę kasy, to uzupełnię do samej góry. Na razie jest na dole. Opalone, zaolejowane na dole. Tutaj dałem w ten sposób linę, a linę w ogóle, żeby nie było widać, zamontowałem, zobaczcie, malusieńkie gwoździki, w ogóle ich nie widać, a ładnie się prezentuje i dość dobrze się lina trzyma. Piękna sprawa. Spinki bardzo ładnie powychodziły na zewnątrz. Tutaj pięknie zabezpieczone śruby, skręcone, także jest dużo bardziej stabilny. I tak się prezentuje. Tak się prezentuje. Mówię, pierwszy raz w życiu coś takiego robiłem. I bardzo proszę, napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba efekt końcowy, cała praca. Strasznie mnie ciekawi wasze zdanie. A jeśli ktoś z was miałby ochotę na taki stolik, napiszcie do mnie na maila zyjzpasji@gmail.com. Z przyjemnością zrobię. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć. No mi się to podoba, mi się to podoba. Nie no, nie to. To! <laughs> Miłego wieczoru, kochani.